Pozwól, że podam Ci kilka interesujących moim zdaniem powodów, dlaczego warto wystartować z własnym kanałem YouTube jeszcze w tym roku. YouTube'a oglądam nieco od ponad dziesięciu lat, od mniej więcej dziesięciu na nim działam. I przez ten czas widziałem, jak YouTube z platformy z głupimi filmikami zmienił się w miejsce, gdzie ludzie tworzą własne biznesy, czy zakładają kanały, które zmieniają się w ich główne źródło utrzymania, bądź też dodatkowy zastrzyk gotówki. YouTube daje naprawdę wiele możliwości, a oto lista ośmiu powodów, przez które moim zdaniem warto założyć własny kanał. Plus na samym końcu dziewiąty dodatkowy bonusowy powód, czy w sumie raczej mała podpowiedź. Zaczynamy od punktu numer jeden, czyli własna edukacja. Tworząc na YouTube nie musisz być od razu specjalistą od wszystkiego, ale z biegiem czasu, kiedy twój kanał się rozwija, uczysz się coraz większej ilości przydatnych umiejętności. Między innymi jest to nagrywanie wideo, nagrywanie audio, budowanie sceny, ustawianie i oświetlanie kadru, występowanie przed kamerą, pisanie scenariuszy, montaż wideo, tworzenie grafik, podstawy marketingu i podstawy copywritingu oraz wiele, wiele innych rzeczy. Między innymi tego nauczyłem się przez ostatnie dziesięć lat i oczywiście nie nazwałbym siebie specjalistą w żadnej z tych dziedzin, ale w każdej z nich znam co najmniej podstawy, a w sumie tak naprawdę więcej i mam doświadczenie, więc jeżeli zaszłaby taka konieczność, mógłbym wybrać dowolną z tych rzeczy i zacząć się rozwijać w tym kierunku. Więc nawet jeżeli w swojej działalności nic nie wyjdzie, to możesz nabytą wiedzę wykorzystać do nowej pracy albo sprzedawać swoje umiejętności czy też skillsy jako dodatkowe usługi. A kolejny punkt to promo swojej firmy albo też usług. YouTube jest idealnym miejscem, żeby zaprezentować swoje produkty lub usługi szerszej grupie osób po to, by je promować. Prawdopodobnie nie w każdym przypadku będzie się to dało, ale na sto procent w większości jest taka możliwość, żeby założyć kanał, gdzie będziesz prezentował w jakiś fajny sposób albo właśnie produkty, które oferujesz, albo też swoje usługi. Szczególnie jeżeli masz biznes online polegający na usługach, szkoleniach, konsultacjach czy jakże popularnych ostatnio kursach online. I swój kanał możesz budować wokół swojej wiedzy. Tutaj przykładem może być prawnik albo księgowy, albo wokół swoich umiejętności. Tutaj możemy mówić o montażyście wideo albo na przykład o grafiku. Lub też wokół branży, z której sprzedajesz produkty, pokazując swoje produkty i to, jak one są zajebiste. Jeżeli wszystko zrobisz dobrze, to dotarcie do potencjalnych klientów, którzy mogą być zainteresowani właśnie Twoją ofertą, to tylko i wyłącznie kwestia czasu. Od siebie tylko dodam, że aktualnie, jeżeli ja myślę nad jakimś biznesem, to jednym z pierwszych pytań, jakie sobie zadaję, jest to, czy da się ten biznes połączyć właśnie z prowadzeniem kanału na YouTubie. A skoro o tym mowa, nie możemy zapomnieć o tym, że kanał YouTube może być świetnym źródłem zarobku. Dużo osób myśli, że na YouTubie zarabiają tylko i wyłącznie duże kanały. Mówiąc najprościej jak się da, nie jest to prawdą. Przykładowo znam gościa, który ma około czternaście tysięcy subskrybentów na swoim kanale na YouTubie i w zeszłym roku zarobił około pół miliona złotych, sprzedając swoje kursy online w tematyce w takiej, jakiej prowadzi kanał. Mało tego, na ten rok zapowiedział, że leci po milion dochodu, nie przychodu. Na YouTube można zarabiać na wiele sposobów, nie tylko z reklam czy też dużych współprac. Przykładowo może to być też sprzedaż dużych lub małych kursów online, e-booków, innych produktów cyfrowych lub fizycznych. Poza tym mamy też różnego rodzaju crowdfunding, czyli wspieranie przez widzów fanów, czy afiliację, czyli procent od sprzedaży polecanych przez nas produktów. Plus wróćmy jeszcze do reklam i współprac, bo te też nie są tylko dla dużych kanałów i nie musisz mieć od razu milionowego kanału, żeby na tym też zarabiać. Przykładowo na moim innym kanale zarabiam około tysiąc złotych za sto tysięcy wyświetleń filmu. Do tego dochodzą współprace, gdzie za minutową stawkę jestem w stanie zgarnąć od tysiąca do trzech czterech tysięcy. I mając nawet niewielki kanał, przykładowo możemy mieć dwieście tysięcy wyświetleń plus powiedzmy jedną współpracę za dwa tysiące złotych, jesteśmy w stanie zgarnąć miesięcznie około czterech tysięcy. I owszem, jest to tylko dodatkowy dochód, nie jest to oczywiście majątek, ale taki kanał też można rozwijać i z biegiem czasu te kwoty będą wyższe, bo będziemy mieć i więcej współprac, i więcej wyświetleń, co sumarycznie da nam jeszcze wyższą kwotę. I z takiego dodatkowego dochodu może się to zmienić w główne źródło utrzymania. Podsumowując ten punkt, nie chcę Ci powiedzieć, że od razu zarobisz nie wiadomo jaki majątek, bo tak nie będzie. <laughs> Realistycznie patrząc, na początku nic nie zarobisz prawdopodobnie przez parę miesięcy, jak nie dłużej swojej działalności. Twój kanał będzie musiał się oczywiście rozwinąć, ale później może on dawać dodatkowy dochód do Twojej normalnej pensji z pracy, a z biegiem czasu, jak będzie się rozwijał, może przerodzić się w Twoje główne źródło utrzymania, czy idąc jeszcze dalej, jeżeli ten kanał będzie prawidłowo przez Ciebie rozwijany, to może on stanowić źródło naprawdę bardzo fajnego zarobku, bo są youtuberzy, którzy zarabiają bez problemu pięciocyfrowe kwoty, a nie mają wcale milionów subskrypcji. Kolejnym jakże ważnym punktem na naszej liście jest budowanie społeczności. Nie ma lepszego miejsca w internecie, no może Instagram, żeby zbudować sobie oddaną grupę fanów. Fanów, którzy pójdą za tobą w przysłowiowy ogień, a przede wszystkim ci zaufają. A parafrazując e, tytuł książki Michała Szafrańskiego, zaufanie to waluta przyszłości. Dobrze zbudowana społeczność może być twoim największym skarbem, która pomoże ci przy budowaniu innych socjali, biznesów czy zwiększaniu twojej rozpoznawalności w danym temacie. Dodatkowo pozwoli Ci to nawiązać kontakt z ludźmi o podobnych zainteresowaniach, zebrać feedback od zaufanych ludzi, zdobyć nowych klientów, czy w ekstremalnych przypadkach nawet i partnerów biznesowych. Czasem Twoja społeczność też pewnie zacznie promować to, co robisz wśród swoich znajomych, co będzie kolejnym sposobem na dotarcie do nowych osób. Krótko podsumowując, mając swoją społeczność, będzie Ci o wiele, o wiele łatwiej działać z aktualnymi i przyszłymi projektami. A piątym punktem na mojej liście jest samorozwój. Była już mowa o umiejętnościach twardych, ale nie możemy też zapomnieć o umiejętnościach miękkich. Tutaj przede wszystkim mam na myśli pewność siebie, szczególnie przed kamerą, no to nie jest za specjalnie odkrywcze, bo nic nie nauczy cię występowania przed kamerą lepiej niż no po prostu samo występowanie przed kamerą. Ale na swoim przykładzie mogę powiedzieć, że YouTube dał mi masę pewności siebie, bo jak ja pierwszy raz siadałem do nagrywania, to cały dom musiał być pusty. Nie to, że nikt mnie nie słyszał, tylko po prostu nikogo nie mogło być w okolicy, a teraz siadam po prostu przed kamerą i nagrywam, nieważne co się dzieje obok. Z pozostałych rzeczy, które ćwiczymy prowadząc kanał na YouTubie, to na pewno umiejętności organizacyjne, kreatywność, umiejętność analitycznego myślenia, szczególnie jeżeli używamy analityki na YouTubie, samodzielność, przełamanie strefy komfortu czy pewność siebie. A kolejną rzeczą, czy też kolejnym punktem jest budowanie marki osobistej. Tutaj powiem szczerze, przez chwilę myślałem, czy ten punkt tutaj umieszczać, skoro wcześniej było budowanie własnej społeczności. Teoretycznie jest to czymś podobnym, natomiast budowanie marki osobistej wiąże się z tym, że my pokazujemy światu, jakim jesteśmy kozakiem w danym zagadnieniu. I o ile będzie to wyglądało podobnie do budowania społeczności, to koniec końców daje nam to zupełnie inne benefity. Jeżeli zbudujesz silną pozycję eksperta w danej branży, to dzięki temu możesz mieć łatwiejszą drogę do różnego rodzaju współprac czy też deali. A przede wszystkim osoby, które szukają prawdziwych kozaków w danej dziedzinie, będą się same do ciebie zgłaszały. Więc ja osobiście rozdzielam budowanie społeczności od budowania marki osobistej, bo dla mnie są dwie zupełnie różne rzeczy. Mimo że dochodzimy do tego, powiedzmy, że w podobny sposób, to jednak ten outcome, jaki dostajemy z jednego i z drugiego, jest zupełnie czymś innym. I moim zdaniem do budowania swojej marki osobistej nie ma lepszego miejsca niż YouTube. Chociaż faktycznie trzeba prowadzić kanał w specyficzny sposób, pokazując swoją wiedzę i lub skillsy, żeby to miało sens, ale z drugiej strony YouTube też może służyć poniekąd jako portfolio tego, co robimy. I tutaj od razu mała podpowiedź: do budowania marki osobistej na YouTubie bardzo dobrą rzeczą są vlogi. Niestety vlogi nie są zbyt dobrą rzeczą do budowania własnego kanału zazwyczaj, więc trzeba bardzo sprytnie i bardzo dobrze połączyć jedno z drugim, żeby coś z tego tak naprawdę wyszło. Ale jeżeli masz pomysł na to, no to to może być właśnie strzałem w dziesiątkę. Żeby nie było tylko egoistycznych powodów, to porozmawiajmy też o tym, że możesz również pomagać innym. YouTube jest idealnym miejscem do tworzenia filmów instruktażowych, poradników czy też filmów z tipami, które pomogą widzom w nauce nowych rzeczy lub rozwiązaniu ich problemów. Coraz więcej osób, żeby nie powiedzieć, że wszyscy w tym momencie, jeżeli ma jakiś problem, jakieś zapytanie, to idzie albo do Google'a, albo do YouTube'a i tam szuka odpowiedzi i właśnie w ten sposób może trafić na twój film. I w domyśle twój film ma im oczywiście pomóc, mało tego, możesz oczywiście cały swój kanał zbudować wokół właśnie takich filmów. I tutaj być może sobie troszkę zaprzeczę w tym punkcie, ale dodam taką malutką, egoistyczną pobudkę. Coraz częściej widzę, że ludzie właśnie w ten sposób budują swoją markę osobistą albo budują swoje społeczności. I później wykorzystują tą swoją zbudowaną pozycję oczywiście do zarabiania. Ogólnie jest to w miarę spoko opcja. Z jednej strony robisz coś dla innych, no a w końcu z biegiem czasu też sam z tego korzystasz. Tutaj na pewno ważną rzeczą jest to, że w ten sposób możesz nauczyć się przekazywać wiedzę, a to w przyszłości możesz wykorzystać do różnego rodzaju szkoleń, konsultacji, czy też do stworzenia własnego kursu online, co teraz jest bardzo popularne. I taki schemat działania, że tworzymy kanał z poradnikami, a później przerabiamy to, czy przerabiamy swój plan działania, czy strategię na coś, co ma przynieść nam korzyści, no mówiąc szczerze, jest dosyć często spotykany, czy to na polskim, czy zagranicznym YouTubie. Zanim przejdziemy do dość istotnego punktu tego filmu, czyli tajemniczej dziewiątki, zostaje nam jeszcze punkt ósmy, a jest to wyrażanie siebie twórczo. Tak to nazwałem, miałem tutaj na myśli dzielenie się swoim życiem, czy też swoją pasją. I będę tutaj szczery, nie są to rzeczy, które są mi bliskie, ja mam bardziej pragmatyczne nastawienie. Natomiast wiem, że są osoby, dla których jest to szczególnie istotne, bo chcą dzielić się swoimi przeżyciami z innymi, mam tutaj na myśli głównie vlogi, lub inna grupa, dla której YouTube jest idealnym miejscem do rozwijania swojej pasji, czy to przez tworzenie filmów, czy też przez dzielenie się swoim hobby z widzami. Jeżeli jesteś taką osobą, z pewnością wiesz, o czym mówię, I nie ma co ukrywać, że do tego YouTube też się świetnie, czy też wręcz idealnie nadaje. W końcu dochodzimy do dziewiątego bonusowego punktu, który bardziej jest taką podpowiedzią, czy też rozwianiem obaw. Mianowicie na założenie kanału na YouTube wcale nie jest za późno. Wiem, że wiele osób ma takie obawy, ale nigdy nie będzie momentu, że będzie za późno i nie będzie już miejsca. Zawsze będzie miejsce na nowe kanały, z tym, że YouTube się zmienia i to jest bardzo istotny element. I w tym momencie, porównując do tego, co było trzeba zrobić pięć lat temu, żeby twój kanał się udał, trzeba się nieco bardziej postarać. Przygotować lepszą strategię, zrobić lepszy research, czy przygotować lepszą produkcję filmów. I podsumowaniem tego niech będzie to, że nigdy, ale to nigdy nie będzie już tak prosto, jak jest dzisiaj. Wcześniej było prościej, dzisiaj jest prosto, a jutro będzie trudniej i z każdym kolejnym dniem będzie coraz trudniej. Więc jeśli chcesz wystartować z własnym kanałem, nie czekaj, zrób to jak najszybciej, a jeżeli chcesz jednocześnie zrobić to jak najlepiej i jak najłatwiej, to koniecznie zostaw subskrypcję na tym kanale, bo na tym kanale nagrywam filmy o tym, jak rozwijać własny kanał YouTube. Plus też możesz obejrzeć filmy z tej playlisty, bo tam dowiesz się, jak o YouTubie myśleć i jak myśleć o własnym kanale, żeby ten jak najszybciej i jak najlepiej się rozwijał, zyskiwał wyświetlenia i subskrypcje.